Szczęść Boże, witam Was na spotkaniu z nowym, kolejnym młodym świętym, tym razem błogosławionym Grimoaldo Santamaria, pasjonista. W domu nosił imię Ferdinando. Później dopiero w zakonie, gdy wstąpił do zgromadzenia pasjonistów, zmienił imię. Urodził się czwartego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku. Już maja, gdy miał osiem lat, przystąpił do pierwszej Komunii Świętej i odtąd regularnie uczestniczył we mszy świętej i służył do niej. Tak rozwijała się w nim ta pobożność i do momentu, gdy mając trzynaście lat zapragnął wstąpić do, do pasjonistów. Jednak, jak to bywa, rodzice mieli inne zdanie, szczególnie ojciec okazywał wielki opór temu, nie zgadzał się na, na to. Ale Grimoaldo nie poddawał się i modlił się i przekonywał ojca i w wieku, i w dniu piętnastego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku wstąpił do nowicjatu pasjonistów, gdzie właśnie przyjął imię Grimoaldo od oczyszczenia Najświętszej Marii Panny. I tak z następnym rokiem podjął, złożył śluby zakonne i podjął studia teologiczne, gdzie się wyróżniał szczególnym wypełnianiem reguły zakonnej, pobożnością, umartwieniem i dążeniem do doskonałości. I tym się szczególnie też właśnie wyróżniał. Szczególnym przejawem jakby od, w jego odbiorze, w, w relacji z nim było to właśnie odczucie takiego głębokiego zjednoczenia z Bogiem. Że taki, jakby powiedzieć, nieraz ma się wrażenie, że od człowieka bije jakiś taki pokój, jakaś taka nieopisana też radość i tak dalej. I właśnie Grimoaldo tym się wszędzie, gdzie się pojawiał, jakby wnosił ze sobą. Pod koniec października tysiąc dziewięćset drugiego roku zachorował na zapalenie opon mózgowych. Który, ta choroba doprowadziła do jego śmierci osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset drugiego roku. Bardzo zasłynął, jego śmierć bardzo się odbiła w okolicy i nie tylko, wielkim echem, że z przekonaniem śmierci świętego młodego człowieka. Jan Paweł drugi beatyfikował Grimoaldo dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Zapłać za uwagę.